Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozpoczniemy go jednak nie stąd, a stąd, ponieważ przyszła do mnie ta oto paczuszka. Paczuszka, w której to się znajduje nowy mikrofon, który w końcu będę miał na kamerze, a nie przyczepionego do siebie. Bo powiem Wam szczerze, jeśli mam włączać cały czas w dwóch miejscach, czyli na przykład ten oto sprzęt i dodatkowo jeszcze ten oto sprzęt, no to cały czas o tym zapominam i nagrywam filmik bez głosu, a potem muszę robić dubla. A teraz już tak nie będzie, więc otwieramy pakę i mam swojego Rode Video Mic Pro Plus. Zaje fajnie. Rozpakowywujemy. Powiem Wam, że jest spory. Myślałem, że będzie mniejszy, a jest naprawdę dosyć, dosyć spory. A cały zestaw prezentuje się o tak. I mamy tutaj Lumixa GH5, a tutaj Rode Video Mic Pro Plus, więc myślę, że naprawdę fajnie się mój zestawik teraz prezentuje. Przynajmniej ja jestem podjarany, bo po prostu nagrywam, więc dzięki temu, że mam taki sprzęt, jestem jeszcze bardziej szczęśliwy i będzie mi się jeszcze bardziej chciało nagrywać. No dobra, koniec już o aparacie i o mikrofonie, którym jestem naprawdę podjarany bardzo mocno. Idziemy do kameleonów i chcę Wam coś pokazać z uwagi na to, że wczoraj dosyć mocno działałem. Raz ze sprzątaniem, dwa z zmienianiem trochę rzeczy w terrariach, bardziej urządzaniu, a trzy dodatkowo robiłem tutaj sobie oświetlenie. Tutaj macie jedno, tutaj macie drugie i standardowo u góry jest trzecie, więc teraz myślę, że będę dosyć fajnie oświetlony, aczkolwiek mogłoby być zawsze lepiej, ale pamiętajmy, że bez przesady, no, nagrywam kameleony, a nie siebie. Kameleony są ważniejsze, prawda? Okej, co zostało zmienione w tych aranżacjach? Ano właśnie to, że w terrarium teraz bardziej na środku mam ustawione rośliny z uwagi na to, że chcę, aby kameleon miał też trochę miejsc do ukrycia się przede mną. O, tak jak na przykład ta samiczka tutaj. Zobaczcie, jest o tu. Halo, halo. Jesteś tam? Jest. Po to, aby kameleon mógł się ukryć i spokojnie sobie siedzieć w swoim terrarium, a żeby nikt mu nie przeszkadzał. Więc myślę, że naprawdę fajnie to wyszło, tym bardziej, że zrobiłem to tak naprawdę na wszystkich terrariach, a jest ich trochę, trochę dużo, myślę. Tutaj na przykład nie znajdziemy za Chiny ludu kameleona. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest to jedna roślinka, Egzotery, Abulition, czy jakoś tak się ona nazywa, nie pamiętam, bo zawsze z tymi nazwami mam problem, bardziej z liczbami. Kosztuje 50 parę złotych, więc roślinka ma 75 cm albo 70 cm. Zobaczcie, jak ładnie sobie idzie.
Tu, tu i tu po wierzbie mandżurskiej. Tu jest też urządzone i jest tutaj bardzo mały kameleon, którego za chwilę Wam zresztą pokażę. O, mam go tutaj na ręku, musiałem go chwilę poszukać. Więc zobaczcie, jak taki mały kameleon w tak dużym terrarium zniknie. No zobaczcie, jaki to jest pindek mały. To jest dokładnie samiczka Nosybetru Blue i <laughs> jak teraz się ukryła, to nie ma opcji, żeby jej w tym terrarium znaleźć. No musielibyście mieć naprawdę sokole oko. Słuchajcie, pakujemy, czyli to znaczy, że Wam się spodobało, że otworzyliśmy sklep internetowy. Jesteśmy mega podekscytowani, mega podjarani. Zobaczcie, to wszystko to są rzeczy, które zostały zamówione. Jest tego naprawdę dosyć sporo, z uwagi na to, że są totalnie różne rzeczy, które tu wybraliście, więc naprawdę fajnie. Sklep idzie, Klaudia zadowolona, prawda? To jest pani prezes. No i pakujemy tutaj na przykład paczkę dla kameleona, bo mamy foger Habistatu, naprawdę fajny. Dużo lian, więc też bardzo fajnie. A w drugiej paczce, znaczy to nie jest cała paczka oczywiście, mamy między innymi tubę korkową, liany bananowca, no i podłoże egzotery. O, z takim kameleonem. Fajnie. A i roślinka.
I witaminy, nie.
I wapń. Super, że spodobało Wam się to, że otworzyliśmy sklep internetowy, tak przynajmniej nam się wydaje, z uwagi na to, że robicie zakupy, więc jeżeli zakupy robicie, no to znaczy, że wszystko jest po dobrej stronie. Mamy 20:30, a my jedziemy pakować Wam paczki do InPostu, do paczkomatu, bo jeszcze niektóre osoby zamówiły przed 20, a my stwierdziliśmy i stwierdzamy, że z uwagi na to, że paczki są dla zwierzaków, no to co trzeba robić? Trzeba je jak najszybciej wysyłać, żeby wasze zwierzaki miały jak najszybciej ten towar, który to wy zamawiacie. Więc co, godzina 20. Jeżeli będziecie robili do godziny 20 zamówienia, to spokojnie możecie być pewni, że jeszcze tego samego dnia wrzucimy paczki do InPostu. A teraz lecimy. Siemano, widzicie, jak mnie dobrze słychać? <laughs> No dobra, my tutaj pitu pitu, a kameleony muszą coś jeść, więc pokażę Wam, jak u mnie wygląda karmienie. Nie zajmuje mi dużo czasu, ale jednak jakiś czas zajmuje. Zobaczcie, jak to się robi na większą skalę. Także uwaga, zaczynamy karmić kameleony świerszczami bananowymi.
Ja tutaj chcę nakarmić kameleona. Zobaczcie, jaki ładny. Tylko nie chcą polować przy mnie kameleony. Cholercia. Trudno. No i jak okazuje się, wczoraj za dużo dałem jeść kameleonom i dzisiaj za bardzo przy mnie nie chcą polować, może później się skuszą na jedzenie, ale pytacie mnie dosyć często o to, jak często karmić kameleony. I jeżeli chodzi o moją jakby hodowlę i to, jak ja to robię, to tak naprawdę do około roku czasu karmię je około 10, czasami nawet 15 owadami dziennie, czasami jest to trochę mniej, ale wszystko zależy tak naprawdę od apetytu zwierzaka. A jeżeli chodzi o takie starsze osobniki, samczyki karmię 2-3 owadami dziennie, czasami co drugi dzień je karmię, czasami co trzeci, taką samą ilością owadów, a jeżeli chodzi o samiczki, to podaję im około 5-10 owadów dziennie, z uwagi na to, że one będą u mnie wytwarzały jaja w swoim organizmie, z uwagi na to, że ja je rozmnażam. Ale jeżeli Wy nie rozmnażacie samiczek, a one nie są w fazie wytwarzania jaj, to możecie spokojnie je karmić tak samo jak ja na przykład karmię samce.